Jeśli oglądasz amerykańskie filmy, to pewnie już wiesz, czym jest impro, ale teraz pokrótce Ci powiem. Impro to, tak szeroko mówiąc, sztuka improwizacji, różnego rodzaju ćwiczenia, ale wszystko na celu takim, żeby na koniec zagrać na scenie improwizowane wystąpienie. Publika mówi Ci, co masz robić i Ty razem ze swoimi kolegami improwizujesz i tworzysz z tego przedstawienie. Naprawdę mnóstwo, kupa śmiechu przy całym procesie występuje. Jest to bardzo ciekawe. Jeżeli Myślę, że to była taka bardzo krótka definicja i może Cię wprowadzić w błąd, więc najlepiej jakbyś wpisał sobie improv, improv na YouTubie i obejrzał jakąś przykładową scenę, żebyś wiedział, o co chodzi. Takim najbardziej znanym powiedzeniem improwizatorów jest tak i. Pierwsza zasada improwizacji: nie mówisz nie, tylko mówisz tak i akceptujesz to, co się dzieje i dodajesz do tego coś. I dzisiaj chcę Wam pokrótce opowiedzieć o książce, która właśnie przedstawia impro i łączy je ze światem biznesu. Książka ta nazywa się Improv Yourself: Business Spontane- Spontaneity at the Speed of Thought. Jest to książka pisana po angielsku. Z tego, co mi się zdaje, po polsku jest bardzo mało książek o tematyce impro, improwizacji. I o czym jest ta książka? Więc przedstawia ona cały koncept improwizacji, przedstawia sposób myślenia tych improwizatorów, przedstawia, jak łączy się to z biznesem, czyli jak możesz rozwijać kreatywność, improwizację i te różne cechy właśnie, które charakteryzują improwizatorów, jak je rozwijać u swoich pracowników, u swoich współpracowników, jak je rozwijać w biznesie. Więc jest ta książka o tym, są w niej różne ćwiczenia i najważniejsze jest to, że przedstawia ona cały mindset takiej osoby, czyli masz akceptować sytuację, masz zgadzać się z nią, masz inicjować różnego rodzaju zdarzenia i masz y, y, zagarniać porażki i cieszyć się z nich. Tak w skrócie wygląda mindset takiej osoby. Oczywiście jest to ogromny skrót i jest to bardzo szerzej omówione w całej książce. Więc powiedziałbym, że siedemdziesiąt procent treści dotyczy impro, a trzydzieści procent treści dotyczy połączenia tego impro ze światem biznesu. Więc nie jest to tylko biznesowe impro, ale właśnie takie też zwykłe. Więc tak to wygląda. Mamy w książce różnego rodzaju ćwiczenia, które właśnie autor zaleca robić na początku, takie początkowe ćwiczenia im, typu impro właśnie. I opowiada on, jak w ogóle zbierać grupę, jak się rozdzielać i opowiada też, jak ty jako zarządca, lider grupy masz nią kierować, jak na co zwracać uwagę, co mówić i tak dalej. Czyli jest ta, tu cała filozofia właśnie też impro.
Bardzo mi się podobało to, że autor dużo, dużą uwagę zwraca na to, że inicjowanie, wychodzenie z, z inicjatywą, bycie pewnym siebie to bardzo kluczowe elementy. Też chęć porażki, niekoniecznie banie się jej, też bardzo ważny element. I śmieszyło mnie trochę, że autor tak jakby napisał takie pozwolenie tobie na inicjację, czyli boisz się inicjować rzeczy, nie wiesz do końca dlaczego, może brakuje ci pozwolenia innych ludzi i autor tak napisał takie oficjalne: pozwalam ci inicjować kontakty, inicjować różnego rodzaju aktywności i tak dalej. I tam na końcu jeszcze śmieszne było, że napisał, jeżeli ktoś po twoim zainicjowaniu będzie miał jakieś wątpliwości, będzie się po prostu spinał, no to pokaż mu to pozwolenie i zwal na mnie. <laughs> No śmiesznie to było, ale rzeczywiście autor ma rację. Inicjacja aktywności, wychodzenie z inicjatywą i takie, i ogólnie takie rzeczy to bardzo ważna umiejętność w świecie impro i naprawdę dużo się ją trenuje w tym właśnie świecie. Książka jest bardzo zabawnie napisana, są różnego rodzaju żarty i mi się to podobało, było śmieszne. Pewnie połowy żartów nie zrozumiałem, bo jest to po angielsku, ale to, co zrozumiałem, mnie bawiło. Więc tak wygląda ta książka, tak pokrótce wygląda jej treść. Mi się podobała, naprawdę świetnie się bawiłem. Teraz jeszcze będę czytał drugą książkę o improwizacji, taką bardziej znaną. Też pewnie ją zrecenzuję niebawem. Ale nie wiem, czemu wziąłem tą pierwszą, powinienem tamtą wziąć pierwszą, bo ta jest już, już bardziej specyficzna odnośnie biznesu, a ta jest taka, taka ogólna o impro, też ją zrecenzuję niebawem. Ta książka mi się podobała, naprawdę dobry mindset przekazuje i takie jakby sposoby myślenia, naprawdę mi się to podobało. Te ćwiczenia również y, dobrze się sprawdzają. Są one tam opisane dokładnie, więc wiesz, czego się spodziewać. Po prostu mi się to podobało. No dobra książka, jeżeli chcesz się zapoznać z impro, naprawdę polecam. Polecam w ogóle zainteresować się całym impro, nie tylko książką, a bardziej tymi różnego rodzaju warsztatami, tymi ćwiczeniami. Może zbierz sobie grupę impro, ja planuję tak właśnie zrobić, dołączyć do jakiejś grupy impro i wspólnie się rozwijać. Więc książka, będziecie mieli link w opisie zapewne. W opisie również linki do moich innych kanałów książkowych i nie tylko. Więc jeżeli Ci się podobała ta recenzja, to proszę Cię o łapkę w górę, ponieważ pozwala mi się to rozwijać, zwiększa zasięgi, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak samo komentarz, nawet dla statystyk jest spoko. Dzięki za ten odcinek. Cześć!